Cześć, witam Was serdecznie na pierwszym wypadzie nad morze. Pierwszy dzień nadmorskich poszukiwań. Mam Deusa. Mam też ze sobą Equinoxa, ale dzisiaj idę na plażę. Słuchajcie, jak przyjechałem, był sztorm, bardzo duży sztorm. Byłem na rekonesansie na, na zejściu za A G H w Łukęcinie na Radawce i pięknie zabrało plażę, odsłoniło dużo kamieni, a z doświadczenia wiem, że yy, metale po prostu opadają na te kamienie. Jest to ostatnia warstwa, nie ma w ogóle piasku. Piasek został zabrany, morze, morze też cofnięte, zresztą dzisiaj bardzo spokojne morze, yy, chociaż na plaży jest dosyć zimno, ale jestem ciepło ubrany, yy, mam też ze sobą jedzenie na ciepło, kawkę, herbatkę, więc jakoś się tam będę ogrzewał. Yy, no i tak jak mówię, z doświadczenia wiem, że w tych kamieniach na pewno będzie dużo sygnałów. Zobaczymy, co się uda trafić. Może jakaś biżuteria srebrna, złota. Ale to wszystko czas pokaże. Jest mniej więcej godzina dziesiąta. Do osiemnastej jakoś mam jasno, więc mogę chodzić. Wszystko mam w teren, cały obiad ze sobą, więc zjem sobie w terenie. Na jakiejś przerwie. No i na pewno, na pewno mi się uda, uda coś znaleźć. Mam, tak jak mówiłem, Equinoxa, na, ale na sito, ale jeszcze nie idę do wody. Na razie chcę po prostu przeszukać sobie to miejsce, bo już dzisiaj może po prostu fala zasypać, zasypać te kamienie. Dobra, udaję się na miejsce. Mam do przejścia jeszcze jako, jakiś kilometr. Bardzo ładne tereny tu są. Leśne. Ładnie to wygląda. No a my się już widzimy zaraz na plaży. Mykam dalej. No i jestem już prawie na tym zejściu moim. Tu jest to zejście. Tutaj jest ciekawy kamień. Tu był odwiert, patrzcie, trzeci dziesiąty tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty któryś rok. A z drugiej strony najprawdopodobniej, najprawdopodobniej inicjały rosyjskie i data czterdziesty piąty rok. Taka ciekawostka, to jeszcze po Niemcach. Oj, jest moja plaża. Ło, patrzcie jak pięknie. Jest ta najniższa warstwa. Wszędzie pełno kamieni. Wody nie ma. No i wśród tych kamieni będą super rzeczy.
Pięknie, pięknie jest naprawdę. I w sumie chyba znowu mi się uda z pogodą, bo ma być cały tydzień taki. A zobaczymy, jak będzie potem, bo jestem ogólnie tutaj na dwa tygodnie. Po sezonie, powiem wam, więcej można znaleźć rzeczy niż w sezonie. Sztormy wyrzucają też rzeczy. Piękna warstwa, patrzcie. To już jest sama glina i w tych kamieniach na pewno będą fanty. Dobra, bo już się nie mogę doczekać kopania. Idę kopać. Takie rzeczy też można znaleźć. Pierwszy sygnał łańcuch żelazny. Tutaj złomu też jest dużo. Oczywiście w tych głębszych warstwach. Tutaj ładny sygnał na kolor. Pocisk. Taki malutki. Ale ładny, fajny, ciekawy. Chyba sześć milimetrów będzie. No ale fajnie, że takie drobizny znajduję, to, to na pewno inne rzeczy też znajdzie. Aha, chodzę na, syg- na sygnale, chodzę na programie Pitch. Bardzo go lubię. Na razie nie ma nic ciekawego. I któryś sygnał z kolei taki kawałek ołowiu. Ale jak są takie sygnały, to i lepsze też mogą być. A jest tutaj dużo do chodzenia, dużo w tych kamieniach. Kolejny sygnał i kolejny pocisk. O, taka sztuka. <laughs> No coś się dzieje. Szału nie ma na razie, ale w sumie dopiero zacząłem. Tutaj fajny bunkier u góry. Za ileś lat się pewnie obsypie, nie będzie już go. To powojenne bunkry są. Obrona wybrzeża z P R L-u. No, ale są jeszcze jakieś. Tutaj już płyty spadły z niego. No niestety. Bywaj tak. Zobaczcie, tu coś takiego się pokazało. Nie wiem, co to jest. Dosyć duże to jest. Nie wiem naprawdę, co to może być. Kawał żelastwa. Tutaj kolejne żelastwo, klucz. Tak sobie leży. <laughs> No powiem wam, że po sztormach różne rzeczy można znaleźć. Naprawdę. Jak na razie szału nie ma u mnie, ale jeszcze duży teren przede mną do przejścia i na pewno coś znajdę. Teraz taka rzecz, dosyć długa. Tutaj jest drewno, a tu jest metal. Nie mam pojęcia, co to jest naprawdę. Lufa to nie jest, bo, bo tutaj jest drewno. <laughs> Ale ja odrzucę to na bok. Tak to wygląda. O, tak jak wam mówię, wszystko tutaj można trafić w tych kamieniach, w niższych warstwach właśnie. Oj.
Jest i pierwsza moneta, grosik współczesny. <laughs> Ale jest, ale widać, że długo tu leży. Druga moneta i też grosik współczesny. I też leżał tutaj długo. Ale wyczyści się i będzie ok. To jeszcze te stare grosze, nie żelazne, więc będą ładne. Teraz drucik miedziany. No i takie rzeczy też się znajduje. <laughs> Wszystko i nic to jest. Ale dobrze, kolor będę brał, bo będzie na złom. I zawsze coś dobrego dla środowiska się zrobi. Oczyści tutaj trochę terenu plaży. No i nawet guzik jest, ale jakiś cywilny będzie. Ale jest. Chociaż opakany stan dosyć. Zobaczcie, tutaj na wierzchu leży sobie monetka. Jeden złoty P R L. <laughs> No tutaj nawet i złoto i srebro może być na wierzchu. No i drut teraz. Ale ja to wszystko potem wyzbieram i zostanie wywiezione na złom. Jest dwa złote, ale też bardzo już, bardzo już po prostu popsute widać. No, ale może się jeszcze jakoś wyczyści i wróci do obiegu. No ale dwójeczka jest, więc fajnie. Dużo już przeszedłem, mniej więcej tam, stamtąd. A tutaj kolejne kamyki przede mną, więc zobaczymy. Ale jak na razie szału nie ma. No jestem już na tych drugich kamieniach tu. I patrzcie, moneta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, pięćdziesiąt ore. No taka ciekawostka. Wygląda jak sreberko, ale nie wiem, czy to sreberko, czy nie. No, wagę swoją ma. Poczytam potem na internecie. No ale już, już jest pierwsza moneta, a ledwo wszedłem na kamienia. Więc może być ciekawie. Trochę żelastwa znalazłem. No i monetka dwadzieścia groszy. Też stara, ale myślę, że się wyczyści. dwudziestogroszówka. A jeszcze kupa kamyków przede mną. I tam dalej widzę, chyba też wyrzuciło kamyki, więc warto mi przejść. Tam już niedaleko będzie dziwnówek. Tym razem łuska od pepeszy. Zbita, wystrzelona.
Piękna pogoda, powiem wam. Udało mi się znowu z pogodą. Tylko troszkę chłodno, jak widzicie. Wszędzie tutaj jest lód. W nocy przymroziło. Tutaj była łuska od pepeszy. Tutaj na wierzchu monetka pięćdziesiąt groszy współczesna. No, tak jak mówię, w tych kamieniach i na wierzchu rzeczy potrafią być. Teraz duże żelastwo. Taki zaczep od, od wozu będzie. No, ale trzeba wszystko kopać. Nigdy nie wiadomo, co jest w ziemi. Koło tego zaczepu od wozu taka blaszka miedziana. Chyba nic nie ma na niej napisane. Może też od tego wozu. Widać, że tutaj była przybijana, albo może to jest część czegoś, nie wiem. Ale widzicie, na plaży można znaleźć dosłownie wszystko. Kupa śmieci, kupa. Przed chwilą taki, takie żelastwo. Jakiś kawał rury chyba. No i pięćdziesiąt groszy teraz. Ale powiem wam, że dziwię się, że żadnego sreberka biżuterii nie znalazłem. Ale to w sumie pierwsze kopanie to, to wydaje mi się, że jeszcze znajdę. Oj, zmęczyłem się trochę już. Sygnałów, powiem wam, pełno. Tu już będę kończył na tych kamieniach. Idę tam zobaczyć, bo chyba też są kamienie. I tutaj łuska, ale widać po wybuchu, rozwalona. Spłonki już nie ma, więc bezpieczna. Takie rzeczy to są. No bo tutaj w tych lasach, powiem wam, przebiegała duża linia frontu podczas drugiej wojny światowej. Niemcy uciekali na przesmyk dziwnowski, żeby dostać się do Świnoujścia na przeprawę. Więc tych rzeczy tutaj jest trochę. Tutaj tak na wierzchu łódka od Mausera leży, zobaczcie. <laughs> P dwieście osiemdziesiąt pięć. I tak sobie tu fanty leżą właśnie. Wiecie, tam ktoś chodzi na tych kamieniach. Nie wiem, czy nie z wykrywaczem przypadkiem. Ale dobra, idę tam zobaczyć. Powiem wam, że coś ładnie mi się tu zaświeciło. Mam nadzieję, że nie zdawało mi się. Oby nie. Dobra, zobaczę, czy wyszło. Wyszło. Jeżeli to to, <laughs> to jest super.
Ale mogło mi się wydawać. Nie, kurczę. Wiecie co? Myślałem, że sreberko, jakiś pierścionek, ale to była muszla niestety. Ładnie się zaświeciło w słońcu, ale to muszla. No to łuska od Mausera też rozwalona. Szkoda. Doszedłem do tego miejsca, patrzcie, bajka. Ile kamieni. Super, idę szukać. Chociaż zmęczony jestem, ale idę szukać. Strasznie dużo sygnałów tu jest i żelastwa na miejscu. Leży tego pełno. A tu taki sygnał teraz. Jakieś tutaj zamknięcie od baku chyba będzie. No ciekawe. Z koloru. Ciekawe jaki to metal. Chyba jakiś mosiądz będzie. Dobra, idę dalej, spróbuję wysprzątać tu z grubsza. No i potem drobniejsze sygnały. Zobaczcie sami, ile tu żelastwa. Tu kolejne żelastwo. Tu kolejne. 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 O kurczę, tutaj to też grubo. Jakieś kawałki pieców chyba. Takie fest blachy dosyć. Mniejsze, większe. Oj, ciężko tu będzie chodzić. No ale postaram się coś wyłuskać z tego. Ja cię kręcę, patrzcie co tu się dzieje. Jakieś obcęgi. Tu jakieś inne części. Strasznie dużo tego. Tu jakaś część. Pełno. O tu. Jakieś większe. Tutaj. Kurczę, ile tego tu jest. O, tu jakiś klucz. Może najpierw wysprzątam ten teren trochę z tego złomu, a potem będę szukał dopiero, bo się nie da szukać tutaj. Oj, proszę bardzo. Lotka od moździerza. No tutaj jesteśmy przed Dziwnówkiem, to tutaj się działo. No ale warto zobaczyć ten teren. Oj, ciężko, ciężko naprawdę, przy, przy takiej ilości złomu. No ale co poradzić. Też chyba jakiś, jakiś kawałek jest.
Też jakiś większy złom. Dobra, przejdę się najpierw tutaj i posprzątam trochę teren. Bardzo tu zabrało plażę. Bardzo. Ale już tutaj dalej tego złomu aż tyle nie ma. Tutaj bunkier się obsypał. No dobra, to posprzątam tam z początku na kupę ten złom. I coś tutaj poszukam. Patrzcie, co tu się działo. Jak to wygląda. O! A ten, ten bunkierek spadł przy tym sztormie. Dobra, idę szukać. Ale mega to wygląda. Mega, naprawdę. Oczywiście za jakiś czas tego nie będzie. Będzie to normalna plaża piaszczysta na sezon. Tylko po prostu teraz tak podebrało. No ale trochę rzeczy tu na pewno ciekawych z biżuterii jest. I drobniaków, wszystkiego w sumie. No jak widzieliście, kupa złomu. Dobra, na dzisiaj koniec. Nie, już po prostu zmęczony jestem, żeby, żeby kopać tutaj. Wydaje mi się, że ten złom <clears throat> jest go to wszędzie pełno. Jest związany z tymi bunkrami powojennymi. Tak mi się wydaje. Zobaczcie sami, chwila, moment. I tyle tego złomu jest. Nawet tu jakieś miedziuszka. Miedziuchę to wezmę. I, i tak to wygląda. Jutro tutaj przyjdę. No i posprzątam ten złom z plaży. Zaniosę go tutaj gdzieś koło wejścia. No i w wakacje po prostu go wywiozę. Dobra, idę na podsumowanie. Chociaż dzisiaj szału nie ma, ale przynajmniej się przeszedłem. Ale tak to bywa. Raz jest, a raz nie ma. Dobra, idę na podsumowanko.